Dobra, siemano wszystkim. Dzisiaj kazali mi jechać i poszukać jakiejś gospodarki, ale nie wiem dokładnie, jaka to jest. Ta? Nie, to chyba nie ta. Ta? Nie. Tu chyba. Jedź. Dalej jedź. Chyba tutaj. Co my tu mamy? Nie, mój pick-up. Dobra, zajeżdżamy. I mam tutaj sobie pick-upik, niech stoi. Zaczniemy może tutaj. Aha, czyli tu niby byki mają być.